Siemaneczko, u mnie świry, zobaczmy, jaki piękny, zielony Dolina Drwęcy, Wielki Kanion. Przepięknie to wszystko wygląda w kolorze zielonym, popatrzmy. Po prostu przepięknie. Wszystko na zielono, wszystko się nam e, zazieleniło. Cały materiał oczywiście w jakości cztery K. Przepiękna rzeka. No tutaj wyjazd do Złotorii i motocykl Red G M. Czy widać na Wiśniowej domki? Chyba nie, chyba już zarosło. Pozdrawiam i do usłyszenia.